Cześć wszystkim, z tej strony Karczek, witam Was w kolejnym odcinku. Kolejna aktualizacja rynku kryptowalut oraz kilku wybranych spółek akcyjnych. Pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, nie jest poradą inwestycyjną. Zaczniemy sobie tradycyjnie od króla kryptowalut, czyli Bitcoina. Na razie Bitcoin według planu. Tutaj dorysowałem takie trendlinie, szczególnie ta dolna trendlinia fajnie obrazuje nam ten trend, który jest teraz aktualnie testowany i aktualnie broniony. Jak dla mnie przynajmniej pójdziemy przetestować te 70 tysięcy, tak jak już mówiłem w poprzednim filmie, ale pierwszym takim targetem, jeżeli ktoś już jest w longu i zastanawia się, gdzie brać target, znaczy target, to takim pierwszym oporem, takim solidnym, no to może być oczywiście te 63 tysiące, ale te 64 tysiące, ten box tutaj naprawdę może być silnym oporem. Dobra, kolejnym będzie Ethereum. Ethereum też ładnie odbiło się od naszej strefy zakupowej, popytowej i na razie ładnie się broni. Podobno decyzja o ETF-ach jest dosyć niepewna. Ten początek lipca już jest raczej nieaktualny i będzie to połowa lub koniec lipca, ale według Gary Genslera może to nawet potrwać do okolic września, więc czy nastawiałbym się na mocne wzrosty aktualnie? Raczej nie. Czy obstawiałbym jakieś mocne spadki? No też raczej nie, no bo tutaj wyszła ta decyzja o ETF-ach, więc tak naprawdę jesteśmy tylko troszeczkę niżej, wyżej od tej decyzji o 7%, a wzrośliśmy po zatwierdzeniu ETF-ów, a nie wprowadzeniu o 27%. Więc raczej nie spodziewam się tu jeszcze jakiejś większej korekty, ewentualnie do 3140 jeszcze możemy zejść, ale wątpliwe aktualnie. Solana. Solana taki jakby ulubiony altcoin tej hossy, niektórych, nie mój, ale niektórych, więc tutaj sobie przeanalizujemy też sytuację. Sytuacja wygląda następująco. Tutaj mamy trend linię spadkową, ładnie się tutaj odbiliśmy. Jest szansa, że jeszcze pójdziemy niżej do na przykład 116-110 dolarów, ale aktualnie, biorąc pod uwagę total market cap wszystkich altcoinów, jakoś nie spodziewałbym się tego bardzo. I po wybiciu tej trendlinii oczekuję następujących targetów z przynajmniej do tych 198 dolarów. No 180, 198 dolarów. Potem w hossie mam też tutaj dalsze rozszerzenia, ale to sobie omówimy w dalszych filmach. Kolejna kryptowaluta to będzie DOGE. DOGE też ładnie wybronił tutaj ten poziom, taki poziom likwidacji w sumie, tak jak zaznaczyłem, i w sumie idealnie tutaj doszli. Aktualnie oczekuję no przynajmniej do tych 16 centów, żeby odbił, potem retest i continuation up, tak bym tego oczekiwał. Czyli coś takiego. Tutaj wybicie, retest, <clears throat> taka lekka konsolidacja i up, i potem nawet do 28-31 centów. I w późniejszej hossie to są moje późniejsze targety. No te 56 centów raczej nie wiem, czy dalej będę to trzymał. Zobaczymy. Na razie tyle. I teraz akcje. Pierwszą spółką, która ostatnio fajnie zaczęła rosnąć, nagrywałem już od niej filmik. To był mój pierwszy filmik na YouTubie. 23 kwietnia nagrywałem film, bardzo proszę, 22. Więc jeśli ktoś chce, to może zobaczyć w mojej historii pierwszy mój film na YouTubie, 22 kwietnia, nagrywałem o tym film. Czy akcje już są jakby przed końcem spadków? No i jak widać, ten film ładnie się dosyć zestarzał. Aktualnie jesteśmy na all time high. No jest sobota. Jesteśmy na all time high od tego momentu. <laughs> Od tego momentu, żeby nie było. No i spodziewam się kontynuacji. Spodziewam się kontynuacji. Taki mój mid-term target, no to jest takie okolice 300-330 dolarów. Tutaj. To jest mój target. I potem ewentualnie dalej, ale to jest taki mój pierwszy target, którego się spodziewam. Ok? 304 dolary. I teraz przejdziemy sobie do AMC. To jest spółka, o której już dawno dosyć mówiłem i miałem tutaj zakup po 3,30. Pierwsza realizacja zysków tu i nadal w tym siedzę. I aktualnie widzę, że ta formacja na daily jest naprawdę bullish. Tutaj ta akumulacja tego jest wszystko odkupowane. Jeden dołek taki odwrócony reverse head and shoulders może być moim zdaniem, więc spodziewam się akcji cenowej w górę. Dobra, to by było na tyle dzisiaj w tym filmie. Jeśli macie jakieś pytania, to podsyłajcie w komentarzach. Zobaczę, czy uda mi się to przeanalizować, czy nie, no bo jestem na wakacjach. Tak jak już wspominałem, ten internet jest słaby, też warunki do nagrywania są dosyć słabe, nie wiem, czy słychać, więc zobaczymy, czy mi się uda. Mam nadzieję, że tak. Więc możecie próbować pisać jakieś swoje propozycje w komentarzach. Dobra, widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć.